Zakopane było tak bardziej oblężane przez turystów polskich, gdzieś tam niemieckich, ale to były, wiesz co, białe twarze, a teraz niestety od kilku lat widzimy tylko no, Arabów, wiadomo, zostawiają te pieniądze, ludzie też się cieszą, no bo zarobią. No ale to też nie na tym rzecz polega, że wiesz, te reklamy są po arabsku, menu jest po arabsku, więc chyba jesteśmy w Polsce, to żyjemy po polsku, albo my się dostosujemy, albo oni się dostosują. To jesteśmy u siebie, to kto powinien? Wiadomo. Jestem patriotą i też jak ktoś bluzga czy źle mówi o Polsce, to myślę, że zawsze jestem gotowy, żeby mu wyjaśnić kilka kwestii. <laughs> Wydaje mi się, że tu jest taki większy porządek. Ludzie są może mniej tolerancyjni i nie na wszystko przymykają oko tak jak na świecie, ale myślę, że tu jest najlepiej, najbezpieczniej. Na parkiecie tam gość mnie uderzył, powiedziałem mu tekst, czy jest kurwa siebie dumny? I wyszedłem, nie? No i zaraz słyszę, suchy, uważaj. Ten chłop zabiegł za mną, odepchnąłem tylko moją dziewczynę. No i zrobiłem to, co, wiesz, słuszne, nie? I konieczne. Z góralskiego jedzenia to polecam korboce, białe korboce i moskola, nie? Moskola z bryndzą, z bundzem. No to jest to.